Siemano, ja jestem dzisiaj Domino M, a dzisiaj ze mną jest
Majster 1.
I jeszcze i dzisiaj wam witam na jakimś serwerze. Na takim serwerze kolegi. To tutaj jest tartak, oczywiście tutaj sobie możecie strugać drewno, widzicie, tak, tak, tak. Tutaj są drewna i możecie sobie kopać. To oczywiście IP będzie w opisie. I jeszcze jest warp. Dużo jest warpów ogólnie. Warp na przykład jedzenie. I tutaj bierzesz jedzenie i lecisz z koksem. Warp event. Event to na razie nie ma eventu, ale może kiedyś będzie. Był przed chwilą troll. Troll to jest takie coś i się bijecie, czy coś takiego. Piaskownica. Tu możecie piasek. Czekajcie, musicie sobie EQ. Jest jeszcze warp, kopalnia. Nie, arena. Arena to taka. Więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Dajcie suba, lajka. Na razie, cześć.